Paweł, to nie polega na tym, że mnie oszukasz w jakimś pytaniu.
No właśnie nie oszukałem cię.
No nie wygrasz w ten sposób. Raczej doradzał mu, żeby nie wystawiał go w skodzie, bo po prostu jest zbyt głupi. <laughs> W ogóle rozwala mnie to, że jest to zdjęcie Tomasza Hajty, które zostało wykorzystane na kanale Kaszanki do tej piosenki, nie wiem, czy widziałeś. Dzień dobry, witamy Was w nowym quizie na kanale Meczyki. Władze Meczyków pokładają w tym quizie tak dużo nadzieję, że nawet nie ogarnęły żadnego prowadzącego, więc ja muszę to wszystko zapowiedzieć. Ze mną jest drugi uczestnik tego quizu. Powiedz nam, skąd przyjechałeś, jak się nazywasz, jakie są twoje zainteresowania.
Dzień dobry, mam na imię Paweł. Przyjechałem z Łochowa. To jest taka miejscowość no, z 60-70 km od Warszawy. Moje zainteresowanie to chodzenie na grzyby, ale jeszcze muszę troszeczkę poczekać. A ty, drogi uczestniku, jak się nazywasz i powiedz tak ze trzy zdania o sobie.
A co robisz, jak nie ma grzybów? Bo grzyby są takim zajęciem sezonowym bardzo mocno.
No właśnie czekam na nie <laughs> i no tak oczekuję, czytam, bo to teraz różne nowe mutacje wychodzą i tak dalej. Więc oczekuję właśnie na to, że od jesieni albo od późnego lata to na te grzyby.
Dobra, to miało być tak jak pach, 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 jak w 1 z 10, tam pani Sylwia mnie interesuje, coś takiego.
<laughs> Rozumiem. No to teraz ty powiedz o sobie trzy zdania.
Ja nazywam się Mateusz Rokuszewski, pracuję w Canal Plus, uwielbiam quizy, mam do nich bardzo zdrowy dystans, mianowicie wydaje mi się, że jak wygrywam te quizy, to one są bardzo ważne i pokazują wiedzę, a jak nie wygrywam, to jest to po prostu dobra zabawa, także zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Jesteśmy wam jeszcze winni zasady tego wszystkiego, bo to będzie dość wyjątkowy quiz. Quiz, który będzie polegał na tym, że będziemy musieli zgadnąć, kto to, jak mówi sama nazwa. Powiedzieli nam, że są tylko dwie zasady, nie możemy się bić i nie możemy pytać o wygląd.
Tak, nie możemy pytać o wygląd. Jest jeszcze jedna, bo Samuel mówił o tej zasadzie, że nie możemy powtarzać pytań po sobie, ale jeżeli ty mnie zapytasz o to, czy ktoś grał na przykład w Puszczy Niepołomice, to ja mogę ciebie zapytać, czy ktoś grał w Stali Rzeszów. I to pytanie, no nie będzie tak czy siak takie samo, bo te ostatnie dwa człony, czyli nazwa klubu zostanie zmieniona, a generalnie pierwszy krok to chyba losowanie naszych bohaterów.
No tak patrzę na te nasze plansze, bardzo się przydadzą pytania o Puszczę Niepołomice i Stal Rzeszów. Dobra, ja tutaj rozmasuję to wszystko. Mam nadzieję, że ogarniacie zasady. Oj, Michał Probierz nam się odsłonił. Pozdrawiamy pana Michała.
Tak, wiemy, że ogląda.
Proszę, Pawle.
Dobrze, to ja tak o stąd, z głębi, bo ja tobie nie ufam, bo generalnie miałem przyjechać tutaj, miał być przeciwnik taki, w którym będę faworytem, a kiedy zerknąłem w kursy, no to no niestety Mateusz, 1-0-1 na to, że ty, więc ja mam.
Proszę cię. To jest stara taktyka, żeby sobie umniejszyć i później jeszcze mocniej celebrować zwycięstwo.
No dobrze, zobaczymy, więc niech pan trwa.
Ojo, ojo.
Znaczy ja...
Tak, dla informacji, on odgaduje tego, który jest tutaj, a ja odgaduję tego, który jest tam, bo tak.
Pytanie tylko jedno, co się stanie, jeżeli trafiliśmy we dwóch... A nie, nie trafiliśmy we dwóch tej samej osoby, bo mieliśmy... Tu jest jeden komplet, tu jest drugi komplet, tu jest trzeci komplet, więc z racji tego, że jesteś starszy i wprowadziłeś...
Nie, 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 musimy zagrać w papier nożyczkami.
Nie no... A, okej, dobra. 3, 2, 1.
Tak jak ustaliliśmy.
Tak jak ustalone przed programem.
<laughs> Czy jestem byłym lub obecnym trenerem, który pracował na poziomie reprezentacji lub ekstraklasy?
Tak.
Ty nie, ty. Dobra, ciebie jeszcze zostawię. Ciebie. Jezus, no samych trenerów. Miałem nadzieję, że nie. Dobra.
Ale zabrałeś mi pytanie, panie kolego.
Tak, teraz to wszystko można powiedzieć.
Zabrałeś mi pytanie. Na bezczela po prostu.
Ale pojechałem. A, tu dobra. <clears throat> Pan Zbigniew, niezapomniana kadencja. Jak mogłem chcieć go opuścić? Zapraszam bardzo serdecznie.
Okej. Czy jestem obecnie bezrobotny?
<laughs> Nie. Ale tak, bezrobotny, bezrobotny? W sensie braku...
W sensie nie pracuję.
Czy pobieram zasiłek dla <laughs> osób bezrobotnych, tak?
Nie, czy nie pracuję, nie pobieram z wynagrodzenia z jakiegokolwiek klubu bądź federacji.
Dobra.
Ale jeszcze nie skończyłem, panie kolego.
No nie za dużo tamtego?
Wystarczy.
Dobra, chyba będę strzelał. Czy w trakcie swojej kariery byłem związany z krakowskimi klubami?
Nie.
Nie. Ja no, to też nie. O, panie. Co ty robisz? To... No, jestem blisko.
Zaorany. <laughs> Czuję się zaorany.
A i chyba jeszcze jeden powinienem zasłonić, ale dobra.
Dobra. Dobra. Czy jestem lub byłem pracownikiem Polskiego Związku Piłki Nożnej?
Nie. Czy występowałem w reprezentacji Polski jako piłkarz?
Tak.
Panie Pawle, zapadła niezręczna cisza.
Znaczy, właśnie obawiam się, że będę musiał strzelać za chwilę, bo tobie zostały 3 karty.
Czego jedną chyba powinienem zasłonić, ale już nie będę do tego wracał.
No to świadczy naprawdę nie najlepiej o naszej wiedzy. Wiemy dalej.
<laughs> Rzucaj za 3. Jak jest, wiesz, w koszykówce już ostatnie sekundy i z połowy musisz.
Tak, wiem. I z połowy. Nie no, za 3. Za duży rozstrzał jest. To muszę zawęzić ostatnie pytanie. Czy jestem trenerem?
Nie.
Okay.
Czy moja kadencja w reprezentacji Polski była naznaczona jakimkolwiek sukcesem, na przykład ćwierćfinałem Mistrzostw Europy?
Nie. Nie była.
Okej.
Na pewno nie była.
No to muszę no to ciekawie się robi. <laughs>
Więc
To muszę zasłonić pana Adama, pana Pawła raczej nie. Jeśli chodzi o pana Adama, bardzo, bardzo tęsknię za nim, jeśli chodzi o jego obecność w polskich klubach.
dużo, dużo anegdotek jest w ogóle z Adamem Nowaku.
<laughs> To powiedz jakąś.
Nie, no bo to tak chyba nie wypada. Myślę, że kiedyś powstanie.
Wiesz co, ja słyszałem taką historię, której chyba nie było jeszcze w mediach, bo wydaje mi się, miałem taki moment, że wydawało mi się, że wszystkie ciekawe historie już zostały w mediach opowiedziane i robimy drugie kółko, jeśli chodzi o te anegdoty, ale wyobraź sobie, że Lech był na obozie w Turcji i tam odległość od hotelu do boisk treningowych wynosiła około kilometra. I pan Adam przez pierwsze dni przebywał tę odległość, ale z pewnym trudem, oczywiście spacerkiem, aż w końcu poprosił obsługę hotelu, która tam zajmowała się Lechem Poznań, czy można by było przez ten kilometr rozwinąć dywan. <laughs> No, tak, nie, jakikolwiek, tak?
Czerwony. A, nie było koloru, okej.
Jakikolwiek dywan, bo nogi mu się męczą, jak chodzi po kostce brukowej. Także to jedna z fanaberii pana Adama, ale najśmieszniejsze w tej historii, to znaczy w tej historii nie ma nic śmiesznego, ale uznajmy, że najśmieszniejsze w tej historii jest to, że w Turcji nie było dywanu.
Kurczę, w Turcji nie było dywanu, przecież całe rodziny wyjeżdżały kiedyś do Turcji po dywany. Dobra, ja strzelam kolejne pytanie. Czy klub, w którym pracuję, zdobył w tym sezonie, w tym 2022-2023, medal Mistrzostw Polski?
No powiem ci, że nie. Powiem ci, że nie. Nie powiem ci, ile zabrakło,
Okej?
ale powiem ci, że sporo.
Okej?
I ja pytam, czy jestem Jerzym Brzęczkiem?
Nie.
Co?
Nie.
No to musiałeś mnie gdzieś poprowadzić źle.
Nie. Dlaczego?
No bo mam dwa odsłonięte, a tutaj jeśli chodzi o Pawkę Janasa, to zostawiłem go przez pomyłkę.
No nie.
<laughs> Czy możemy odwinąć tę taśmę?
Bo...
Czy w trakcie swojej kariery byłem związany z krakowskimi klubami?
Nie.
O, panie. Paweł, to nie polega na tym, że mnie oszukasz w jakimś pytaniu.
No właśnie, nie oszukałem cię.
No nie wygrasz w ten sposób.
Nie oszukałem cię. Ja domyślam się, o które.
Dobra, zabierzcie ten pulpit, przechodzimy do części oktagonowej.
Dobra.
<laughs>
Jarosław Królewski u ciebie.
Tak, u mnie Jarosław Królewski.
Czyli trafiam. To druga runda. Nie, dobra. Ty?
Zapraszamy na drugą rundę naszego szalonego teleturnieju. Paweł, proszę, zakręć kołem.
Nie no, weź jeszcze raz. Zakręcę kołem, tak. Sprawdzaliśmy na warze jakby co? Tą sytuację.
Tak, w ogóle mam bardzo wiarygodną wymówkę, jeśli chodzi o tę pierwszą rundę. Byłem myślami na wakacjach. I co mi zrobicie?
Tak, bo <laughs> Roki zaczyna urlop.
<laughs>
Roki częstuj się pierwszy.
To ja tutaj tak pokażę jeszcze.
To ja z drugiej strony, żeby nie było.
Widzicie?
Tak, widzicie? Tak, znakomicie. Wielka postać. Znana, lubiana.
Tu same wielkie postacie.
Tak, tak, tak.
Właśnie powinniśmy zrobić taką edycję Ekstraklasa i tam dawać, nie wiem, Jędrasik z Legii, <laughs> albo takie.
Na przykład tylko piłkarzy?
No z Legii byś jeszcze wiedział, ale taki wiesz.
Nie, tych piłkarzy, którzy nie rozegrali 5 spotkań w minionym sezonie.
Albo tak, albo kadrę tych Wisły Płock, bo tam jest 30 Słowaków, którzy nie zagrali żadnego meczu.
Tak, tak, tak.
Mirosław Gono, tak?
Tak.
W przeszłości występowałem w Żylinie. O, nie wiem.
To byśmy musieli to stać, wiesz, z telefonami i jechać z CV tych piłkarzy. Z racji tego, że przegrałeś, to pozwolę ci zacząć po raz kolejny.
Nie, ty zaczynaj, bo to jest jak gdyby chcesz mnie upokorzyć.
Nie, absolutnie. Wiesz, że ja z tobą lubię siadać tylko nie przy takim stole, tylko przy innym stole, kiedy gdzieś z boku się smaży jakaś kiełbaska i tak dalej. I wtedy jest jeszcze przyjemniej, ale dzisiaj chyba nie możemy.
Chciałeś się zachować jak Garrincha, bo Garrincha kiedyś, jak reprezentacja Brazylii grała sparring, bodajże z Fiorentiną, zrobił tak, że minął bramkarza, miał już pustą bramkę, nie strzelił, poczekał, aż ten bramkarz wstanie i dopiero wtedy strzelił i za karę nie zagrał w pierwszym meczu na mundialu, <laughs> co było trochę bez sensu.
Ale karę dała mu brazylijska federacja czy FIFA?
Nie, wiesz co, tam w ogóle były jakieś jaja, bo Brazylijczycy wtedy, a były to lata 50., po raz pierwszy mieli psychologa w sztabie i był to psycholog, który zazwyczaj zajmował się kwalifikowaniem kierowców autobusów w stanie São Paulo i zrobili Garrinczy ten test, który robią kierowcom i okazało się, że Garrincha tego testu po pierwsze nie zdał, co jeszcze same nie jest sobie, ale ten psycholog, którego trener reprezentacji Brazylii kompletnie nie poważał, raczej doradzał mu, żeby nie wystawiał go w składzie, bo po prostu jest zbyt głupi.
Okay.
<laughs>
Dobra.
Dobra, ale przejdźmy do naszej gry.
My Garinczy nie mamy, ale mamy jednego człowieka, który...
Więcej anegdotek znajdziecie w książce. Z jakiej to było książki? A, to było z odwróconej piramidy, którą sobie czytam jeszcze raz.
Dobra, Roki. To jedziemy następująco. Czy postać, którą wylosowałeś, jest dzisiaj
W studiu nie ma.
takim czynnym, ale czynnym, regularnie pojawiającym się w studiu telewizyjnym bądź piszącym felietony, ekspertem od futbolu. Rodzimego i nie tylko.
Owszem.
Jest.
Tak.
Okej.
Nie za dużo ten...
Spokojnie.
Zrobisz ten błąd, który ja z rozpędu.
Nie, absolutnie. Ten pan jest, oczywiście, że jest ekspertem.
Jakby było twoje zdjęcie, no to byś opuścił, czy nie?
Nie jest. Nie czuję się ekspertem. Czuję się kandydatem na eksperta, ale nie ekspertem.
Pokora, skromność.
Pokora, skromność, tak, to jest znane i lubiane, więc twoja kolej.
To cenimy wszyscy. To ja też. Towarzystwo mocno piłkarskie. W ogóle rozwala mnie to, że jest to zdjęcie Tomasza Hajty, które zostało wykorzystane na kanale Kaszanki do tej piosenki. Nie wiem, czy widziałeś.
Tak?
Pewnie znacie tę piosenkę, jeśli nie znacie. Taka parodia, która jest na pograniczu.
Tak, wiem. Ale powiem ci teraz jedną rzecz. W tym momencie mogę zamknąć kolejną postać, bo się zdradziłeś, że ta jedna postać chyba nie jest tą osobą, którą wylosowałeś.
Co?
No pokazałeś tak ręką mniej więcej, w którym miejscu jest Tomasz Hajto u ciebie.
Ale co ci dodaję?
No, że sobie zamknę zaraz.
Dobra, to strzelaj zaraz. Dobrze. To teraz ja zapytam. Czy byłem napastnikiem?
Grał na kilku pozycjach, ale nie.
To jeszcze mi powiedziałeś, że byłem piłkarzem.
No to ty mi podpowiedziałeś przed chwilą Tomasza Hajta, którego ja zamykam, więc...
<laughs> Dobrze. Czyli co? Napastników zamykam. Kurczę. Ten gość był <laughs> kiedyś napastnikiem. To nie, bo on ma brata, który był napastnikiem. Nie byłem. Dobra, tego zamknę. Dobra, zamknę sobie też tego, bo powiedziałeś, że to piłkarz. Tego w sumie też. Nie byłem napastnikiem. Dobra, tego też sobie zamknę. Tego sobie zamknę. Dobra, i tego sobie zamknę.
To ty pytasz o napastników, to ja zapytam, wiesz, że dobre i wielkie drużyny potrzebują klasowych bramkarzy. Czy postać, która jest u ciebie, była bramkarzem?
Jest to tak zwane pójście po linii najmniejszego oporu.
To jest czerpanie wzorców od najlepszych.
<laughs> Dobrze, tak była.
Była bramkarzem.
Tak.
O kurka.
<laughs> Jeszcze zamknij sobie.
No nie mogę, bo zostało mi trzech bramkarzy. Jak myślicie, ten, ten czy ten?
Czy występowałem w lidze niemieckiej?
Nie. Na pewno. Na pewno nie.
Nie. Dobra, czyli zamykam tych, którzy nie grali w lidze niemieckiej.
Zamykasz tych, którzy grali w
Że grali w lidze niemieckiej, pewnie. Tak miałem powiedzieć, ale... <laughs>
<laughs> Ale ważne, że dobrych zamykasz.
Którzy grali. Legenda.
Ja mam same legendy.
Legenda.
No to nad tym się muszę zastanowić. Nie, nad tym się muszę zastanowić. Kurczę, jednak mogłem inaczej to pytanie zadać. Poczekaj, jeszcze się zastanowię, czy wszyscy... Czy to już jest komplet? Ten, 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 ten. No, tu nie, tu nie. Tu była Francja, tu była Hiszpania. Tu była nawet dziwne, dziwne miejsca. Ten, ten. A ten może występował. Nie, chyba on w Hiszpanii występował. Sebastian Mila, Norwegia, Austria. Tomasz Iwan mi się kojarzy z Holandią i z Austrią i chyba z Turcją. Radosław Majdan mi się też kojarzy z innymi miejscami. Dobrze. Proszę bardzo.
Zostało trzech wielkich golkiperów. Wielkie naprawdę tuzy i poważni panowie. Czy postać, którą wylosowałeś, była w XXI wieku na wielkim turnieju z reprezentacją Polski?
Tak. <laughs> Dobra, to ja teraz rzut rozpaczy, tak?
No musisz.
Dobra, co wiemy o tym piłkarzu? Podpowiedziałeś mi, że to był uniwersalny zawodnik i zastanawiałeś się, czy występował w lidze niemieckiej. W związku z tym, czekaj, ten byś powiedział od razu. Czekaj.
No to jest jakaś taka gra jak w pokera. Widzę, że próbujesz tutaj między wierszami czytać.
No już co mogę zrobić, jak ty wiesz?
Pamiętaj, że można blefować. Znaczy nie, no musisz strzelać. Ale wiesz co, w tym materiale, który nam Samuel wysłał testowym,
Dobra, już nie próbuj mi teraz wytrącić z równowagi.
muszę uciekać się do różnych zagrań, bo jest szansa na 2-0.
Uwaga, strzelam. Czy to jest Dariusz Dudka?
Nie. Nie rzucaj kamerami, to jest drogi sprzęt, tutaj Mieciu naprawdę już Samuel.
Dobrze.
Czy twoją postacią jest Radosław Majdan?
Nie. <laughs> Nie, no tak.
Okej. <laughs> Była konsternacja.
To kto tam był?
U mnie był
Aj!
popularny Piotr Świerczewski, Świrek.
To się zastanawiałeś, czy występował w lidze niemieckiej?
No zastanawiałem się, pamiętam, że grał we Francji, ale nie wiem, nie miałem pewności, że nie wiem, nie miał jakiegoś wypożyczenia na pół roku do Niemiec, bo kiedy Piotr Świerczewski miał lata swojej świetności, to wiesz, ja jeszcze skakałem z dywanu na podłogę i się bawiłem w skoki narciarskie. <laughs> Więc to było dość, dość dawno, choć oczywiście pana Piotra bardzo, bardzo lubię, bardzo, bardzo cenię. Kiedyś też pomógł właśnie w turnieju charytatywnym, bo swoją drogą rozmawialiśmy przed drugą rundą o Piotrze Świerczewskim i był w Łochowie właśnie, w mieście, w którym mieszkam.
To chyba najsłynniejszy człowiek, który był w Łochowie.
Tak, tak. I strzelił bodajże wtedy 5 albo 4 albo 5 goli i naprawdę bawił się na boisku, więc panie redaktorze, no 2-0.
<laughs> Dobrze.
Kiedy rewanż? Kiedy rewanż?
Rzadko to mówię, ale przyjmuję swoją porażkę.
Dziękuję bardzo za...
Byłeś dzisiaj zespołem lepszym.
Tak, narzuciłem wysoki pressing od początku.
Dobra.
A tak naprawdę to jako, no tak nie tak dawno bawiłem się tylko w inne postaci i tak już mniej więcej wiedziałem, o co tu chodzi, więc dziękujemy.
Całą noc trenowałeś.
Tak, i wykuwałem na pamięć.
Muszę powiedzieć jedno. Jeśli ktoś w meczykach zmontuje to tak, że to będzie oglądalne, to zasłużył na podwyżkę od pana Sebastiana Felknera. Dziękujemy bardzo.